Cześć wszystkim. Słuchajcie, ja dopiero wstałam. Jest godzina bardzo wczesna rano, a powiem Wam tylko, że zasnęłam o godzinie 6, 7, jakoś tak. No, ale dlaczego wstałam tak wcześnie? No nie bez powodu, nie bez powodu. Słuchajcie, dzisiaj mam sesję zdjęciową. No i co mogę Wam szybciutko tak powiedzieć na temat takiej sesji zdjęciowej, jak się do takiej sesji zdjęciowej przygotować? No to na pewno pamiętajcie o tym, żeby mieć naturalne paznokcie w normalnym kolorze. Ja tutaj się dzisiaj nie sprawdziłam, ale no nie miałam już teraz co z tym zrobić. Mam hybrydę i no mam nadzieję, że fotograf mnie nie zabije <laughs> i reszta ekipy. Pamiętajcie też o tym, że bardzo ważna jest nudziakowa bielizna. Ja już kiedyś popełniłam ten błąd, że wyskoczyłam tam w bieliźnie myszka Miki. Nie polecam tego, ale myślę, że ona wtedy mi przyniosła też trochę szczęścia. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Pamiętajcie o tym, żeby mieć świeżo umyte włosy, dlatego ja zaraz idę się ogarniać, bo moje gdzieś tam chyba myłam wczoraj, więc wiecie, trzeba to ogarnąć. Piję wodę oczywiście z cytryną, ale myślę, że zrobię sobie jeszcze kawę, z tego względu, że właśnie od jakiegoś czasu mam coś takiego, że w ogóle nie mogę spać po nocach i śpię w dzień maksymalnie 4-5 godzin, a dla mnie to jest zdecydowanie za mało. Ja tak, żeby być wyspana, to muszę spać co najmniej 8 godzin. Jak zdążę jeszcze coś zjeść, to jeszcze coś zjem, a jak nie zdążę, to kupimy coś na mieście. No i chciałam wam jeszcze powiedzieć, że na sesję pojadę pewnie swoim autem, z tego względu, że nie wiem, jaka to będzie sesja. Tak, jest to możliwe, nie wiem, jaka to będzie sesja. I nie wiem, czy nie będę miała właśnie, nie wiem, włosów mokrych, czy jakiś tam na żel. A ja mam coś takiego, że jak mam delikatnie chociaż wilgotne włosy i wyjdę na zewnątrz, nawet w czapce, to od razu jestem chora. Dlatego, żeby tego uniknąć, pojadę sobie po prostu autem. I tak też jest wygodniej i łatwiej i w ogóle, i w ogóle. Chyba że nie będę mogła znaleźć parkingu. To wtedy będzie gorzej. Dziękuję mamusiu za kubek. Dobra, lecę. Lecę, najpierw zrobię sobie kawę i lecę się szybko ogarniać. Także trzymajcie kciuki. Ale się jaram w ogóle, Jezusa! Wiecie, to będzie taka pierwsza sesja zdjęciowa po takiej dłuższej przerwie. Więc nie wiem, czy stresuję się trochę, trochę się też stresuję, bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy tam się odnajdę w tym wszystkim. Ale dobra, no, zobaczymy.
Ja już lecę na sesję. Pytacie, jak się ubrać na taką sesję. Polecam bardzo ubrać się totalnie luźno. Ja mam jakieś takie szerokie dżiny i szeroką koszulkę, z tego względu, żeby nie mieć żadnych takich zagnieceń na skórze. A wybaczcie ten statyw, ale chcę dla Was trochę tam ponagrywać też, więc no, uciekam, bo już naprawdę nie mam czasu. Także lecimy. Uwierzcie mi, że ja się nienawidzę spóźniać. No w tym wypadku troszeczkę się spóźniłam. Ale mam nadzieję, że jeszcze nikogo nie ma. Na to liczę. Bo uwierzcie mi, że większość ludzi się tutaj spóźnia. Z tego względu, że właśnie są korki. Oczywiście się totalnie zagubiłam. Nie wiem, gdzie jest studio. Byłam zapytać pana. Trochę mi rozjaśnił w głowie, ale nie wiem, czy wystarczająco. Więc spóźnię się jeszcze bardziej. Ale dobra. Uśmiechnę się i będzie dobrze. <laughs> Przynajmniej na to liczę. Ale zimno, Jezu. Dlaczego siedzę w aucie, a nie na sesji? No bo w poszukiwaniu studia wydzwaniałam po prostu wszystkie możliwe osoby, jakie się tylko dało. Wypisywałam do nich i próbowałam się jakoś skontaktować, żeby dowiedzieć się, gdzie jest to studio. No i słuchajcie, co się okazało, że finalnie tej sesji jednak nie ma. Co tam, że dostałam potwierdzenie, w sensie wysłałam potwierdzenie, że będę na tej sesji i przyjechałam specjalnie z Krakowa i zrezygnowałam z jakichś tam swoich planów. No ale się okazało, że tej sesji finalnie jednak nie ma. I to się okazało w dniu tej sesji i w tej godzinie, nawet po tej godzinie, o której miałam być. Więc trochę niefajnie. Ale to też pokazuje, że praca modelki wcale nie jest taka fantastyczna i nie zawsze wszystko idzie tak, jakby się wydawało, że powinno iść, czyli dobrze. No i też nie zawsze spotykamy się w pracy, to znaczy inaczej. Czasami dostajemy jakąś informację i nagle jak już jesteśmy na miejscu, to się okazuje, że jest zupełnie inaczej, a człowiek nie jest przygotowany i robi tylko wielkie oczy i co teraz, co teraz. No ale dobra, no nie ma tej sesji, <laughs> więc bardzo chciałam wam pokazać, jak wygląda praca na sesji, jak wygląda makijaż, stylizacja i takie różne inne ciekawe rzeczy. Ale myślę, że to nie ucieknie, że będzie jeszcze dużo innych sesji zdjęciowych. No ale nie ukrywam, jestem trochę rozczarowana z tego względu, że wstałam wcześniej i no i właśnie przyjechałam specjalnie do Warszawy. No ale wracam do domu z uśmiechem na ustach, bo się spotkam przynajmniej z Kamilem i przynajmniej no, spotkam się z Kamilkiem moim, Boże, bo już tęsknię za nim, no.
Nie mam planów na dzisiejszy dzień, bo miała być ta sesja. Więc po prostu będzie spontan. Wiem, że mamy kilka rzeczy dzisiaj do pozałatwiania jeszcze z Kamilem i on tam sam gdzieś też ma jakąś tam swoją pracę dzisiaj, więc ja po prostu się zajmę sobą i zrobię może trening, chociaż nie wiem, bo strasznie mnie wszystko boli, bo wczoraj robiłam trening taki domowy. I powiem Wam, że naprawdę bardzo, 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 bardzo się zmęczyłam i było naprawdę fajnie, ale dzisiaj wszystko mnie boli. Więc jeszcze się zastanowię, co dzisiaj będę robiła, ale będę Wam wszystko nagrywała, więc bądźcie ze mną dalej. Dobra, byłam kupić ulubione trufle czekoladowe z sherry dla Kamila. Babeczki bezglutenowe. Nie widać ich, <laughs> a myślałam, że będzie widać. Dobra, i lecę do domu. Ja po powrocie z sesji zrobiłam sobie małą przerwę, położyłam się do łóżka i zasnęłam i w sumie dopiero się obudziłam. Jest już ciemno. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Tak jest, wszystko jedno, więc lecę do Empiku kupić farby, bo stwierdziłam, że namaluję dzisiaj obraz. Tak, żeby się wyciszyć i po prostu odpocząć. Później pojadę jeszcze po Kamila. No i na pewno wezmę sobie matchę, bo matcha to jest coś, co uwielbiam. Dzisiaj była taka piękna pogoda, a teraz sami widzicie. Zawsze dziwi mnie to, że w Empiku za każdym razem jak tutaj jestem, a jestem często, ponieważ jestem uzależniona od kupowania książek i czytania. No i powiem Wam, że naprawdę zawsze tutaj jest sporo osób. Zastanawiam się, jakie mam farby kupić, ponieważ no nie jestem żadnym artystą. Nie poczytałam też o tym i mam nadzieję, że uda mi się wybrać odpowiednie. I pewnie przy okazji też wybiorę sobie jakąś książkę, bo jestem maniaczką. Chyba już wszystkie książki tej autorki przeczytałam, ale stwierdziłam, że chcę mieć własną kolekcję, dlatego wezmę sobie kilka książek, przeczytam je jeszcze raz i na pewno będą super wyglądały na półce w takiej wersji. Może wezmę sobie Mumię, bo Mumia była całkiem spoko. Przyszła pora na wybranie farb. Powiem Wam szczerze, że totalnie się na tym nie znam, więc albo zaraz sobie przeczytam w internecie, albo po prostu poproszę tutaj jakąś miłą panią, żeby mi pomogła coś wybrać.
Tak mi pachnie jedzeniem, już się zrobiłam taka głodna. Okazało się ogólnie, że Kamil sam się odebrał, więc nie muszę już po niego jechać i po prostu zaczekam na niego tutaj. Weźmiemy jakieś jedzonko, albo kto wie, może po prostu kupimy produkty i zrobię coś w domku. Zobaczymy. Ja na razie lecę do apteki, no i czekam na mojego lubego. Czekam w kolejce do apteki, bo skończyły mi się już wszystkie witaminki, skończył mi się kremik, także trzeba uzupełnić zapasy. Ja już jestem taka głodna, że naprawdę przechodziłam obok Carrefoura i zapachniało mi po prostu jakimś jedzeniem i już mam taką ochotę coś zjeść. Jeszcze tak szybciutko pokażę Wam, co kupiłam w aptece. Jest to melatoninka, z tego względu, że od dłuższego czasu mam niestety problemy ze snem, więc stwierdziłam, że na chwilkę będę się tak wspomagać melatoniną, żeby chociaż raz zasnąć i naprawdę wypocząć. Tutaj mamy witaminki B12 to jest akurat i one są bardzo polecane, jeżeli ktoś jest na diecie wegańskiej czy też wegetariańskiej. Tutaj mam witaminkę D Forte. No i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że to są jedne z moich ulubionych kremów. Ja oczywiście używam wielu różnych innych kremów też, ale ten jest bardzo ciekawy i bardzo go polecam, super nawilżający krem. No i chciałam wziąć ten sam krem i on kosztował około 40 zł, ale pani przemiła, którą też pozdrawiam, powiedziała, że mogę dostać w tej cenie fajny zestawik, no więc skorzystałam z tej oferty, wzięłam sobie ten zestaw. Tego produktu jeszcze nie używałam, ale mam nadzieję, że równie dobrze się sprawdzi. Tak jak mówiłam, używam wielu kremów, ale ten jest naprawdę świetny. I jeśli mogłabym też Wam coś polecić, jeżeli macie trądzik, to Iwostin, ale taki zielony. On też naprawdę super się sprawdza. A ten jest super, jeżeli chodzi o takie stricte nawilżenie skóry. Ja zaraz odpakuję, zobaczę, jak to wygląda. Jak coś, nie jest to żadna reklama, po prostu stwierdziłam, że dobrze będzie Wam pokazać, jakie produkty też polecam. Tego aktywatora jeszcze nie używałam. Z tego kremiku jestem super zadowolona, to jest skóra bardzo sucha i wrażliwa. A tutaj mamy do skóry suchej i skłonnej do alergii krem nawilżający pod oczy, także na pewno się wszystko przyda i bardzo się cieszę, że znalazłam w takiej cenie. Tutaj mam wszystkie rzeczy, których będę dzisiaj potrzebowała do malowania. To są farby akrylowe, które kupiłam dzisiaj w Empiku. Te również są akrylowe, ale zakupiłam je w Tigerze, tak samo jak to płótno, ono jest troszeczkę większe. Paleta, kupiłam ją w Carrefourze za jakieś śmieszne pieniądze. Pędzle. Pędzli co prawda mam sporo, a z tego względu, że ja uwielbiam malować ubrania i czasami sobie projektuję takie różne rzeczy i po prostu mam też farby do ubrań i właśnie sobie maluję często po ubraniach, ale te dwa dzisiaj kupiłam też w Empiku.
Co tutaj jeszcze? No dwa słoiczki z wodą, jeden do jaśniejszych kolorów, drugi do ciemniejszych, ale oczywiście to będę cały czas zmieniać. No i jestem ciekawa, jak <laughs> mi to wyjdzie i co mi wyjdzie. W sumie nie wiem, co chcę namalować, ale mam nadzieję, że nie pójdzie to wszystko do wyrzucenia. A to jest właśnie pierwsza rzecz, którą pomalowałam. Na niej są cytaty z moich ulubionych piosenek, czego nie widać na pierwszy rzut oka, ale mówię Wam, że są. Ostatnio miałam też na filmiku z produktami z kuchni świata taką bluzę kolorową i właśnie ją też sama malowałam. Także spoko zajawka. Zobaczcie, właśnie upadł mi pędzel i tak to teraz wygląda. Oczywiście to nie jest efekt końcowy, no ale jednak sztaluga to myślę, że coś, co warto mieć. Na razie jestem na takim etapie. Bądźcie wyrozumiali, ponieważ pierwszy raz coś takiego maluję. No i dobra, no i efekty mamy też takie, że nie wiem, odleciała mi główka od pędzla, ale spoko. Jeszcze kilka ich zostało. Oczywiście już jestem cała brudna. No i stwierdziłam, że robię sobie krótką przerwę, bo już mnie bolą plecki, bo siedzę cały czas na podłodze i maluję. No i Magda Gessler leci w telewizji, więc no co, no muszę iść, no. Ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj dokończę ten obraz. Mamy pierwszą w nocy, ja właśnie skończyłam malować obraz, sprawiło mi to dużo frajdy. Nie ukrywam, miałam też jedną przerwę, taką dłuższą, bo oczywiście musiałam obejrzeć nowy odcinek Magdy Gessler. Na pewno jesteście ciekawi, jak wygląda obraz. Obraz, ja bym to nazwała bardziej obrazek. Bądźcie wyrozumiali, bo robiłam to tak naprawdę pierwszy raz, żeby namalować coś takiego, wiecie. Zawsze malowałam jakieś tam swoje bohomazy i myślałam, że to jest jakaś super sztuka, a teraz chciałam namalować coś takiego bardziej realistycznego, więc uwaga. Tak wygląda obraz. No wiecie, no, tu jest jakaś ścieżka, tu jest jakaś polanka, jakieś góry, takie rzeczy, tutaj mamy planetę. Jeszcze Wam go jakoś zaprezentuję później inaczej. Wygląda trochę zabawnie, wygląda jakby pięcioletnie dziecko to malowało, ale uwierzcie mi, że zajęło mi to naprawdę dużo czasu i bardzo się też starałam i miałam całą twarz w farbie, już się troszeczkę zmyłam, ale widzę, że coś tutaj jeszcze mam i na palcach też coś jeszcze mam. Jeżeli chodzi o sesję, bez obaw, wiem, że w tym tygodniu będzie, w tym tygodniu lub w następnym tygodniu na pewno będzie jeszcze inna sesja, więc z pewnością podzielę się z Wami tym, jak to wszystko przebiega na sesji, jak wyglądają sesje zdjęciowe. No, także się nie martwcie. Ja jutro idę do dentysty na Wyrywanie zęba, więc to na pewno nie będzie miłe uczucie. Także trzymajcie za mnie kciuki. No i jeszcze będę miała jakieś tam inne leczenie zapobiegawcze i wyrywanie zęba. Więc jutro będzie na pewno mocny dzień, że tak powiem. No. Ja lecę się kąpać i lecę spać. Mam nadzieję, że dzisiaj zasnę. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji tego kanału i piszcie w komentarzach, co tam myślicie. No, dzięki jeszcze raz wielkie i pa pa!